Witajcie kochani, po krótkiej przerwie ponownie nadaję z pięknego miejsca. Nie wiem, czy słychać ptaszki w tle. A dzisiaj chciałem się podzielić fragmentem, który kiedyś, przez który Bóg do mnie tak mocno przemówił. Jest to fragment z Ewangelii Marka, pierwszy rozdział, od wersetu pierwszego do jedenastego. Jest tam napisane tak. Początek Ewangelii o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym. Jak napisano u Izajasza proroka, oto posyłam anioła mego przed Tobą, który przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Gotujcie drogę pańską, prostujcie ścieżki Jego. Na pustyni wystąpił Jan Chrzciciel i głosił chrzest upamiętania na odpuszczenie grzechów. Może na ten moment. Gdy rozpocząłem czytać ten, któryś raz pewnie już ten fragment, tak szczególnie modliłem się wtedy, aby Bóg pokazał mi jakieś nowe rzeczy w tym fragmencie. I gdy tak czytałem pierwsze wersety, przeczytałem proroctwo o, o Janie Chrzcicielu, a następnie, że pojawił się on i zaczął głosić. I że wchodzili do niego ludzie, cała kraina. I tak sobie pomyślałem, że to jest coś niesamowitego, że Jan Chrzciciel w pewnym momencie swojego życia, jestem przekonany o tym głęboko, bo oni byli uczeni e, pism, uczyli się ich na pamięć. W pewnym momencie swojego życia odnalazł proroctwo na swój temat. I tak pomyślałem sobie, jak to musiało być niesamowite czytać wersety napisane setki lat przed, przed urodzeniem, widzieć proroctwo o sobie. Możecie sobie wyobrazić Jana Chrzciciela, który w pewnym momencie, dorastając w Bogu, zrozumiał, że jest tym, który ma przygotować drogę Mesjasza. Że to jest właśnie o nim, to niezwykłe proroctwo. Jestem przekonany, że gdy wystąpił, aby to głosić, był w, w miejscu, w którym on już wiedział, kim jest, do czego został powołany.
Po co się urodził? Jest niesamowite, aby wypełnić proroctwo sprzed setek lat. Nie miał żadnej wątpliwości, po co żyje, dokąd zmierza. I tak sobie pomyślałem, wtedy pamiętam, gdy czytałem te wersety, ledwie przeczytałem te, te trzy, cztery, nie dojechałem jeszcze do końca. To tak dotknęło, że Jan Chrzciciel odnalazł siebie w Biblii. Nie wiem, jak, jak to odczuwacie, ale dla mnie w tym momencie było coś niezwykłego. Odnaleźć siebie w Słowie Bożym. Siebie. To, o czym, to, co Bóg mówi o mnie, o moim powołaniu i przeznaczeniu. Tak sobie pomyślałem, jakie to było niesamowite, że Jan Chrzciciel odnalazł siebie w Słowie Bożym. W to, co Słowo Boże mówi o nim, o jego powołaniu. I będąc pod tym wielkim wrażeniem tego zrozumienia, że Jan Chrzciciel właśnie takim człowiekiem był i z tej pozycji wystąpił i zaczął głosić, zacząłem czytać dalej. Jan miał na sobie odzienie z sierści, z sierści wielbłądziej i pas skórzany wokół bioder swoich i jadał szarańczę i miód leśny. I, a głosił, mówiąc: idzie za mną mocniejszy niż ja, któremu nie jestem godzien, schyliwszy się rozwiązać rzemyka u sandałów jego. Ja chrzciłem was wodą, on zaś będzie chrzcił was Duchem Świętym. Czyli mamy potwierdzenie zaraz. Czytam kolejne wersety, e, czwarty, piąty, siódmy i widać, rzeczywiście on wiedział, że wyprzedza Mesjasza. Czyli miał pełną świadomość tego, kim jest i że przygotowuje drogę. Widać, jaka jest jego postawa. On nie przyszedł w swoim życiu na tej ziemi zbudować sobie nieba, swojego królestwa. Jest mowa, że, że jego odzienie było z sierści. Odżywiał się kalorycznie, aczkolwiek no, niezbyt e, tutaj różnorodnie. Jadł miodu, miał, jadł szarańcze. Wiedział, kim jest. Dbał o ciało, ale nie służył ciału. Jego Bogiem nie był brzuch. Jego Bogiem nie był jego wygląd, e, strojenie się, aby w ten sposób zbudować swoją wartość. On dbał o to, żeby nie było mu zimno, dbał o to, żeby miał siłę i energię, ale nie służył brzuchowi, nie służył swojemu wyglądowi. On wiedział, że urodził się, aby służyć Bogu i przygotować drogę Mesjasza. I tak będąc pod wrażeniem Jana Chrzciciela i tak troszeczkę, przyznam, aż tak e, takie e, wzdechnąłem sobie, och, to musiało być niesamowite, niesamowite odnaleźć siebie w Biblii. Zacząłem czytać kolejne wersety.
No i zacząłem czytać. I stało się w owe dni, że przyszedł Jezus Chrystus, Jezus z Nazaretu Galilejskiego i został ochrzczony przez Jana w Jordanie. I zaraz, kiedy wychodził z wody, ujrzał rozstępujące się niebiosa i ducha naństępującego jako gołębica. I rozległ się głos z nieba: Tyś jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem. Jak to zdanie usłyszałem, odnalazłem siebie w Biblii. Usłyszałem, że to mówi Bóg do mnie, nie tylko do Chrystusa, bo ja dzisiaj jestem w Nim, On jest we mnie. Usłyszałem, że Bóg mówi, a to jest o Tobie. Ach, wspominam to, chociaż było to dawno temu. Mam wrażenie, jakby to było pięć, pięć minut temu. Jakby było jeszcze mało, miałem wrażenie, że Bóg mi mówi, że wszystko, co moje słowo mówi o Chrystusie, mówi o Tobie, mówi o mnie. Wszystkie obietnice, które dotyczą Chrystusa, dotyczą mojego życia, bo ja zostałem połączony z Nim, zjednoczony z Nim. Jest napisane, że kto się łączy z Chrystusem, jest z Nim jedno duchem. Ale to było coś niezwykłego, gdy czytałem sobie na głos, bo akurat nie zawsze czytam na głos, ale w tym momencie czytałem ten fragment na głos sobie w domu. Gdy przeczytałem, Tyś jest Syn mój umiłowany, którego sobie upodobałem, to było niezwykłe, tak jakbym ja usłyszał tym razem głos z nieba, który mówił mi, to właśnie ciebie dotyczy. To był cudowny moment, w którym ja siebie znalazłem w Biblii. W taki szczególny sposób. Po wielu latach od mojego nowego narodzenia i chrztu Duchem Świętym, to był taki szczególny moment, kiedy jeśli, nie wiem, jeszcze jakiś człowiek nieraz miał różnego rodzaju zawahania, był moment, w którym ja usłyszałem od Boga osobiście, co On mówi o mnie w swoim słowie, że jestem Jego synem umiłowanym i jest jeszcze w którym ma upodobanie. Bóg mnie kocha, ma we mnie upodobanie. On mnie przeznaczył, abym żył jak Jego syn. Przeznaczył mnie, abym żył jak Syn Boży, żebym żył życiem Chrystusa. Nie służył swojemu brzuchowi, nie służył swojemu wyglądowi, co nie znaczy, że, tak jak powiedziałem, że nie mam jeść, czy się nie ubierać. Jan Chrzciciel się ubierał i jadł. Ale w tym momencie zrozumiałem, jak nigdy do tej pory wcześniej w moim życiu z Bogiem, że jestem Jego umiłowanym i wybranym, że On patrzy na mnie tak, jak na Chrystusa, bo On również nazwał mnie swoim synem, swoim dzieckiem. Dzielę się tym fragmentem jako może dzisiaj nie jakimś nauczaniem, ale może bardziej jako świadectwem tego, co, co Bóg e, ma dla każdego z nas.
Jestem przekonany, że wiele naszych problemów wynika z tego, że nie do końca wiemy, kim jesteśmy, po co żyjemy, dlaczego jesteśmy na tej ziemi. Powiem więcej. W jakiś sposób tu nasze powołanie jest takie dwojakie. Z jednej strony jesteśmy w roli mm, Syna Bożego, a w drugiej stronie jesteśmy w roli Jana Chrzciciela. To jest coś niezwykłego. W życiu każdego z nas łączą się te dwa powołania. Powołania Jana Chrzciciela i powołania Syna Bożego, bo równocześnie jesteśmy Synem Bożym i Synem ludzkim. Jan Chrzciciel nie był zrodzony z ducha, nie był nowonarodzony. I dzisiaj my tak naprawdę, jak Jan Chrzciciel, wyst- mamy wystąpić i głosić, aby ludzie spotkali w nas, w nas Chrystusa. Jan Chrzciciel zapowiadał przyjście Chrystusa, a my nie dosyć, że mamy przynosić Ewangelię o Chrystusie, to mamy jeszcze Jego przynosić w nas. Ludzie mają spotykać Chrystusa w nas. Można powiedzieć, powołanie Jana Chrzciciela, tak górnolotnie już teraz, tak szalejąc trochę, <laughs> powołanie Jana Chrzciciela i Jezusa Chrystusa łączy się w naszym życiu. Mamy być pokoleniem z jednej strony Jana Chrzciciela, które przynosi Ewangelię o Chrystusie, a również mamy być pokoleniem synów Bożych, o których Biblia mówi, że, że stworzenie oczekuje objawienia synów Bożych. Dlatego też Jezus powiedział, że, że Jan Chrzciciel jest największy ze wszystkich, którzy się narodzili z niewiast, a za chwilę powiedział, że najmniejszy w Królestwie Niebios jest większy od Jana Chrzciciela. Tak długo, jak nie zgodzimy się z tym, co Bóg mówi o nas, o naszym powołaniu, nie przyjmiemy Go z łaski, nie może się ono wypełnić. Bóg nie zmusi nas, abyśmy żyli życiem Jana Chrzciciela, żebyśmy żyli życiem Syna Bożego. Nie zmusi nas, ale możemy to przyjąć, uwierzyć. Jak to przyjmiemy, odnajdziemy się w Biblii, tak jak odnalazł się Jan Chrzciciel, tak jak Jezus, myślę, odnalazł się, gdy wzrastał jako dziecko. On odnalazł też się, tak jak Jan Chrzciciel, tylko że on się odnalazł jako Syn Boży. Tak my również możemy się odnaleźć i przynieść ludziom Ewangelię i zbawienie, dzieląc się prawdą e, o krzyżu, prawdą o Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Gorąco tego Wam, kochani, życzę, abyście przeczytali sobie ze spokojem ten fragment i odnaleźli swoje powołanie, co jestem przekonany całkowicie e, uporządkuje kierunek waszego życia i wzrostu ku Bożej chwale, a waszej i mojej radości. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym komentarzu.